Previously on Fallout.
Uratujesz mi dupę czy nie? Witajcie ponownie w kolejnym dniu z Falloutem cztery i na początek pokażę wam, co się zmieniło od ostatniego odcinka, bo naprawdę mocno poszedłem w Explore i tutaj, jak widzicie, mam nową giwerę już. Coś takiego, naprawdę zajebiście to wygląda i fajnie się strzela, bo ma wysoką s-, szybkostrzelność ta giwera i znalazłem ją przy jednej misji, którą będziemy zaraz robić. I jak widzicie, tutaj sanktuarium już mamy zrobione. Statystyki wyglądają tak, mamy obronę na pięć, bo wybudowałem sobie już tą wieżyczkę, tam gdzieś stoi. Po prostu elektronikę można było znaleźć, rozbrajając telefony tutaj na terenie właśnie tego sanktuarium, także można podchodzić do jakichś ruin i rozbierać po prostu różne rzeczy. Tutaj wam pokażę, jak to wygląda. Na przykład bierzemy takie coś, przetwarzamy na stal i tak samo zrobiłem z telefonem i była elektronika. Także tu można robić sobie różne rzeczy, nie? Rozkładać to na czynniki pierwsze i budować sobie swoje. Tak to wygląda. I teraz tak, zrobiłem może kilka zadań takich małych, pobocznych, ale one były dla fabuły może trochę znaczące, ale nie tak bardzo. Tutaj pamiętacie tego nygę, z którym chodziłem? On tutaj poszedł na to zadanie. Tutaj sprzątanie zamku. On jest chyba na mapie gdzieś tutaj bardzo daleko. Ja pójdę do niego innym razem, bo teraz zrobimy sobie zadanie tutaj z Paladynem Dansem, bo byłem na drodze już do Diamond City. Chciałem wam tam pokazać już tą kolejną misję, ale tutaj szykuje się bardzo ciekawa. I zrobimy sobie właśnie tą misję teraz. Co tu jeszcze się zmieniło? No ta giwera w sumie, to jest najważniejsze. Trochę wzmocniłem sobie pancerz, ale to tam wiadomo. Mało to się liczy. Tutaj chyba kukurydzę zasadziłem, takie rzeczy. Przed chwilą zbierałem. No to dobra, to idziemy już na główną misję. Dzisiaj będzie od razu z grubej rury. Nie ma co się patyczkować. Lecimy tutaj, nie? A właśnie, poziom dziewiąty. Jeszcze statystyk sobie nie rozdawałem za bardzo. Ale myślę, że pójdę teraz w Lady Killera jedną <laughs> statystykę. Na pewno. Bo przydałoby się. Więcej opcji dialogowych jest. I to na początek było spoko, bo otwieranie już mam i chyba hakowanie. Wziąłem sobie większą wytrzymałość i Chyba regenerację staminy, z tego co pamiętam. Chyba tak. Za chwilę będzie dziesiąty poziom, to spoko. Ale ta broń jest ważna, mi się to podoba. I dobra, tu musimy pogadać z tym paladynem. Tu po prostu szedłem na tą misję i coś się działo mu, i mu pomogłem. I ta giwera była gdzieś tutaj. Co znalazłeś? Aha, dobra. To co, rozdamy sobie może? Zobaczcie, jak to wygląda. Staty na razie. Profity, następna ranga. Tak to wygląda. Tutaj mamy hakowanie, tu mamy jedno to, jeden ślusarz, moc i ten grzbiet. Ja bym teraz to wziął. Dobra. A resztę zobaczymy, nie? W praniu. To idziemy może tak. To jest steampaki. Można wziąć jak najbardziej. I steampaki można sobie wytwarzać w takim stanowisku chemicznym, nie? Pewnie wiecie już. A i napiszcie w komentarzach, kto gra, a kto ogląda. Będę wiedział na przyszłość. I też możecie pisać rady oczywiście.
I don't know. Your prognosis looks might be more than you need to just take you out back and shoot you.
Jak najbardziej. Na każdym odcinku. O, i to jest ten paladyn. On jest naprawdę O P. Tak mi się wydaje.
You're all heart, Doc.
Excuse me, Paladin Danse?
Just quit squirming so I can get these bandages on.
You ready to move out?
I on jest z jakiegoś bractwa stali, bo on już się przedstawiał.
Why establish an outpost at the police station?
Given the nature of the facility, we felt it would be tactically advantageous to search it for weapons and ammunition. The radio tower on the roof was an unexpected boon, but it obviously has its shortcomings that need to be rectified.
Dobra.
It might not be as imposing as the Citadel back in the capital wasteland, but it suits our purposes.
Ciekawe, czy będzie można do nich dołączyć. Chciałbym takiego gościa.
That's all I'm willing to divulge at this point. Are you ready to proceed with the mission?
No.
Ready.
Outstanding. Follow me, and try not to lag behind.
Dobra. Ale hełm. Idź za paladynem Dansem w sumie. Gdzie idziesz? Wychodzisz? Ej, a coś tu może jest fajnego. Poczekajcie. Ogniwo fuzyjne. O, steampaki pewnie. Pistolet to nie. Co jeszcze było? Co tam?
Why are you standing around here like
Tu jest jakaś kobitka.
Scribe.
there's nothing to do?
You better get a move on.
Paladin Danse is waiting for you.
Dobra, dobra.
It's not a good idea to keep Paladin Danse waiting.
Terminal Radiusa. O kurde. To?
O, dzienniki osobiste Paladyna. Zobaczymy ostatni. Dobra, wszystkiego nie będę szukał. Ta giwera mi się podoba. Dziennik osobisty. Dobra. Jeszcze tutaj poszperam. Butelka po mleku to nie. Chyba że tu wrócimy, ale wątpię. A, chyba wyszedłem. Dobra, kij. Ale teraz to już naprawdę fabułka się rozwija wreszcie. Poszedłem może w Explore kilka godzin. Ej, może coś tutaj? Nie, nie za bardzo. To wracam i idziemy dołem. Tamten jest Power Armorze. Może być mocny. Szkoda, że nie ma więcej naboi do tego. By było zajebiście. Kurde, kusi ten Explore, nie? <laughs> No kusi. Tu coś mamy. Taśma klejąca, potrzebuję. Super klej. Pewnie. Garaż nie? No dobra, idziemy. Kanister z benzyną. A ile mam ekwipunku? dwieście sześćdziesiąt. Znaczy siedemdziesiąt sześć. Kurde. Ty co tam?
Haylen might only be a scribe, but she can kick some serious ass.
Won't be able to pick this.
Save trudny. Nie, ja mam średni już poziom. To też się przydaje. Dobra, idziemy. Bo Paladyn Danse mnie zabije. Najwyżej tu przyjdę sobie kiedyś indziej. No, to dzisiaj zaczynamy. Będę robił misje główne na odcinkach, a później sobie eksploruję w nocy, jak już wszystko się nagra, nie? Jasna sprawa. Coś tu wyrzuciłem chyba. Aha. Gaśnica. E.
We'll take this alley. Follow me.
Hm. Pląsający chód ma. Ale on może być mocny.
Park Jet is a short hike to the west.
On może być mocny.
If we take this road, we should be able to avoid the larger packs of ferals infesting Cambridge. Traveling this far from the police station is a risk, but getting that transmitter up and running needs to be our top priority.
No i życie tam wygląda spoko. Co poziom się dodaje trochę punktów, nie?
If it was up to me, I'd relocate my team.
Za chwilę będzie dziesiąty.
But Scribe Haylen detected some disturbing energy readings in the area that need to be investigated. We don't know much about them, Except that they're short-lived and broadcast on a frequency only obtainable with a high level of technology.
No chodźmy, chodźmy.
We're concerned whoever or whatever is creating those energy readings might be a potential threat.
Trochę sobie zawsze wezmę, ale nie wszystko.
So it's our job to...
Bo rzeczy można zostawiać w warsztacie. To wiecie, albo dawać, nie wiem, towarzyszom. Na razie jestem z psem. Tamten nyga sobie poszedł. On w sumie jest na misji, nie? Jeszcze chyba wróci. Jak nie zmienię towarzysza. Hej, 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 hej. No dobra. Są jakieś gargulce? Nie, to ja sobie zmienię broń.
We may have a problem.
Szkoda tracić.
You hear that?
No takie szumowiny. Jest, dziesiąty poziom. Icha. Zajebioza. Klucz. Nie. Taki gówien to się nie bierze, nie?
It might surprise you the recon team isn't the first to visit the Commonwealth.
Dwururka, ja tego mam pełno.
Over the last seven years, two other teams were sent here by the Brotherhood to gather technology.
I na razie będę chodził z tą giwerą, więc
The first expedition was a huge success. They came back with a crates full of pre-war artifacts and historical documents.
nie ma co. Mi się zapełni ekwipunek, a później nie będę miał na to, co chcę.
The second wasn't so fortunate. Shortly after they arrived, we lost contact with them, and they haven't been heard from since.
Dobra. O, tu trochę jest ammo. sto czterdzieści pięć.
As far as my team goes, we've lost four good men to this godforsaken facility.
Stimpaki by się przydały, bo chyba mam tak cztery. Takiego i antyrady.
We've been a target from the moment we arrived.
To sobie wytworzę najwyżej.
Despite our setbacks, I already tend to give up and head home, or end up missing.
Tylko też wiadomo, części potrzeba. No nie ma lekko. Co tam piesozaur? Paladyn? Widzę, że jesteś mocny. Ty jaką masz giwerę? Chyba właśnie taką, jak ja znalazłem. Pokaż. No, on ma właśnie taką.
No mercy! Shh! Found you! Threat neutralized.
Spoko, easy, easy. Nie nerwuj się, mistrzu. Ciekawe, czy do tych bractwa stali będzie można dołączyć. W sumie.
No prisoner!
Dawaj, waca! <laughs> Easy, nie? Ej, fajną ma tą broń.
That's how we do it in the Brotherhood!
Tylko ja mam mało amunicji. Na razie nie będę szarżował. Mięso kundla. Jak jest łatwo, to można z tego strzelać, nie? Nie ma co. Dopiero jak zacznę obrywać, to tak srogo. Gdzie idziemy? Do tego?
There it is, ArcJet Systems.
Co tam, piesku?
There shouldn't be any exterior security, so we'll head in through the front.
Poczekaj, poczekaj. Nie ma stimpacków? Ma? Nie, dobra, idziemy. Jak misja główna, to nie będę tak dużo expił. Już wiadomo, zawsze coś ominę. To jest taka gra. Co, tutaj?
Paladin.
Listen up. We do this clean and quiet. No heroics, firepower.
Szybka i cicha, już to widzę.
Understood?
Ty nie jesteś ani szybki, ani cichy.
Why are we at ArcJet again?
We're here to retrieve a device that will boost the signal from the radio tower at the Cambridge Police Station.
Aha.
Without it, we can't make contact with our superiors.
Okej. Z jakąś bazą.
Remember, our primary target is the deep range transmitter.
Przekaźnik dalekiego zasięgu.
Stay focused and check your fire.
No i w bazach też można ustawiać takie i ludzie będą przychodzić.
I don't want to get hit by stray bullets.
Idziemy. O! Kurde, wbił. Wbił hopok. Paladyn.
It was corporations like this that put the last nail in the coffin for mankind. They exploited technology for their own gains, pocketing the cash.
Jak się strzela, to będę chodził jednak z tej pierwszej osoby. A jak taki eksplor, to z trzeciej. Paczka fajek. Nie chcę obciążać naszego ekwipunku. Samoróbka to tam kit. W sumie, jak pójdę chyba do tego Diamond City, tam dopiero będę mógł sprzedawać.
Look at these wrecks. It appears as though...
Terminal bezpieczeństwa użyj. Okej. Sterowanie. Aktywuj. Dobra. Która jednostka? A, nikt nie żyje. No to dupa. Może coś tu mają fajnego? Ej, do Power Armora powinno być. Czy nie? Układ scalony.
Look at these wrecks.
Stal to zawsze.
It appears as though the facility's automated security's already been dealt with.
Nie widzę aż tak dużo tego złomu. Mikroskop. Fajki to tam dupa. To co, idziemy?
Paladin Danse.
Look at these wrecks. It appears as though the facility's automated security's already been dealt with.
Mhm. Czyli nikt nas nie obroni. Nie ma co się łudzić. Lampa próżniowa. Nie no, chodź.
No awansuję, później sobie rozdam. Też możecie pisać w jakie atrybuty. Czy tam perki, nie?
Paladin Danse.
Look at these wrecks. It appears as though the facility's automated security's already been dealt with.
Is this the Brotherhood of Steel's handiwork?
Bractwo Stali.
Unfortunately, no. Look at the evidence. There isn't a single spent ammunition casing or drop of blood in sight.
No to jakieś potwory może i spółka.
These robots were assaulted by Institute synths.
Syntki?
Synth, isn't that the same as robot?
They're an abuse of technology created by the Institute. Abominations meant to improve upon humanity. It's unacceptable. They simply can't be allowed to exist.
Dawaj. Ale fajnie wygląda ten armor.
I'll be on the lookout.
Roger that. Let's move out.
Move. Idź za paladynem, zrobione, czy nie? Nie. Teraz. No chodź. Pewnie będziesz chciał pierwszy iść, nie? Czy nie? A, ja cię puszczę przodem.
This place is a mess, but I still see a few pieces of salvage that the Brotherhood might be interested in.
Masz petardę w łapie. Mm.
After we're done here, we'll have to mark this place for sweep and retrieve.
Na razie nic fajnego. Zawsze gdzieś może być figurka albo plakat, nie? Więc wiecie.
Looks like a dead end. See if you can find a way to get that door open.
Trzeba expić jednak.
I'm gonna reconnoiter the area.
Aha, terminal. dziewięć Y B trzy N? dziewięć Y B trzy N. Chyba zrobiłem.
Nice work. Let's get moving.
Ihihi, samo się wczytało.
Movement detected.
<laughs> Ej, jakieś gnojoże. Co to jest?
Destruction
Ej, oni mają tą giwerę.
Sustaining damage.
O fuck, chyba będę musiał zmienić, chociaż. A mają ammo do tego? Czekajcie, ogniwo fuzyjne. Laser, pistolet. To sprawdzę, gdzieś tutaj mam na szybko. Tak, jest. Jest ammo.
Hostile sensor reading detected.
Ale to później, jak już będę taki w opałach. Tu jest coś. Kurwa mać, poczekajcie. Chyba mam za dużo expa, nie? Znaczy tego ekwipunku. Dobra. To ile waży?
Gdzie wy się strzelacie? Halo, paladynie! Już poszedłeś dalej? Możesz zginąć czy nie? <laughs> Bo ja eksploruję. Wszystko za mnie zrobisz i co? Ogniwo fuzyjne. Hmm. To jest do tego na serio? No tak. Ej, to ja sobie to poekspię. Sobie tu to poekspię. Paladyn za mnie zrobi robotę. I będę miał mnóstwo tego. Wam powiem. Ten już pistolet nie wezmę. Zajebiście. Hej, to teraz nowe możliwości wreszcie się otwierają. Pracownia płatnerska. A, to mogę sobie to zmodyfikować. Tu możemy pancerz, nie? Wzmocnić, ale przydałoby się teraz giwera. Jest. I teraz tak, mamy... Który to jest? Laser? To jest... A nie, to ja mam lepszy. To jest pistolet. On ma piętnaście, a ten ma dwadzieścia sześć. I coś mogę tu zmienić. Yy, nie, długa lufa. Tu by się coś przydało. O kurde, kryształ i plastik potrzebuję. O, albo to. O kurde. Ulepszony celownik tutaj mam, włożyłem sobie. I wylotu też nie mam. Oj, to tutaj fajne części muszę pozbierać. Nie, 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 to, to nie jest ten pistolet. A sprawdzimy tamten. Pokaż mi tu. Yy, pistolet, nie? Laserowy. Laser. Ulubiony. Nie wiem, na siedem. Siódemka. Taki. No i to w sumie mogę z nim chodzić, nie?
Damn synths have compromised most of the facility.
Ogniwo fuzyjne. Ej, skrzynka na narzędzia, otwieramy. Ja.
Got it.
Taśma klejąca. Nie, dobra. Terminal. A tu jest chemiczne. Mogę sobie zrobić lekarstwa? No i nie mam. Pojemnika z krwią nie mam. Hu, hu, hu. To w sumie pojemnik z krwią możecie napisać, gdzie znaleźć. Będę wdzięczny. Ja, dobra. Idziemy dalej, paladynie. Gdzie ty jesteś? Na dole? Ja to ja na razie tym będę strzelał. Ej, kurde. <laughs> Już było. Ej, to takie łatwe.
Sweet.
Mogłem sobie przejść. No dobra.
Remain vigilant.
Idziemy dalej, mistrzu.
Got turrets ahead.
Tu jest jakiś terminal.
Mission accomplished.
Użyj. Już ich zabiłeś? O, ja, notatki. Dobra, myślałem, że coś do otwierania.
Let's show 'em how the Brotherhood does it.
Pochla. Mnie tylko steampaki interesują w sumie. Ej, mistrzu, nie zabijaj mi wszystkich. Ciekawe, czy ja dostaję expa za nich, nie? A nie, tu jest wieżyczka.
Not getting past me. Standing down.
<laughs> Chyba paladyn mi zrobi tą misję. To co jest? Nabój. Układ scalony. Kurde, znowu. A piesozaur, mogę ci coś dać?
Hey.
Aha, mogę. Weźmiesz na swoje barki. Nie wiem, jeden granat. <laughs> Klucz. Kanister. Ten karabin. Dobra, pistolet, bo mam dwa. Dobra, później się wymienię z tobą, mistrzu. Kurde, ile tych pomieszczeń. Tomat. Kiblu? Mydło potrzebowałem? No dobra. Nie wiem do czego, ale zawsze jest. Gdzie on polas? Chyba na dół, nie? <laughs> Dobra.
Engine cores ahead.
Bo się nigdy nie wyrobimy.
Final stop.